Hej kochani, dziś miał być filmik poświęcony e, samoopalaczom lub peelingowi z filozofii, o którym Wam już wcześniej mówiłam. No niestety, jedna mała drobna rzecz pokrzyżowała moje plany. O czym mowa? O wysypce. Tak, drodzy kochani moi, od kilku dni mam wysypkę i zastanawiałam się długo, czy powinnam w ogóle robić film poświęcony wysypce, no tak trochę dziwnie. Um, ale jednak stwierdziłam, że tak, że jak najbardziej. Dlaczego? Bo e, w internecie bardzo dużo jest um, różnych dziewczyn, które pokazują, jakie to nie mają ładną skórę, jakie piękne makijaże robią, e, jak to po prostu dbać o cerę i tak dalej, i tak dalej. A takim tematom, które przyziemnym, które mogą e, dotykać e, zwykłą śmiertelniczkę, no to mam wrażenie, że ciągle takich tematów brakuje, dlatego stwierdziłam, że zrobię właśnie, skoro no już mnie to spotkało, no to zrobię taki materiał poświęcony właśnie wysypce. No dokładnie, co się to dzieje z tą moją wysypką? Od kilku dni, bodajże trzech, czterech, mam, pojawiła się najpierw za uszami, natomiast teraz już mam ją na całym tutaj, tego nie widać na filmiku, ale wierzcie mi, że mam po prostu, no ta wysypka, już mam teraz ją tutaj na dekoldzie, na szyi, pod brodą. Twarz na całe szczęście jest ok, z czego bardzo się cieszę. No i tak, nie, nie, jak widzicie, jak nie widzicie, nie ma żadnych zaczerwień, ta wysypka jest prawie niewidoczna. E, jedyne co, no to jak dotykam moją skórę, to po prostu czuję, że są takie te grudki, e, czyli no po prostu czuję, że ta wysypka jest, natomiast absolutnie e, no, nie dokucza mi, nie jest swędząca, nie jest jakaś taka właśnie, wiecie, żeby mnie jakoś paliło czy bolało. No gdyby tak było, to od razu poszłabym do lekarza. Tak czy siak byłam u doktora, zaraz Wam wszystko opowiem, ale po kolei. Więc tak, jak Wam mówię, tej wysypki prawie nie widać, to są takie bardziej takie kaszaczki, bym powiedziała, e, no ale bardziej właśnie jak czuję, to czuję, że ta moja, e, znaczy jak dotykam, to czuję, że ta moja skóra jest chropowata. Przez ostatni czas nie używam absolutnie nic nowego. E, wiem, wiem, ciężko w to uwierzyć, ale nie testuję żadnych kosmetyków. Od jakiegoś czasu używam cały czas tego, tych rzeczy, których używałam już od jakiegoś czasu. Mam na myśli mm, jakiś taki okres kilku miesięcy. Nic nowego nie używam, więc absolutnie nie może to być żadna reakcja alergiczna na, em, na nowe kosmetyki. Nie zmieniałam też proszku do prania, płynu do naczyń, e, jakichś takich, wiecie, chemii, chemicznych rzeczy. Absolutnie nie, stosuję wszystko to samo. Um, co jeszcze mogę powiedzieć? Nie jem nic, nie jadłam nic nowego, nic, czego bym wcześniej nie jadła, nie piłam absolutnie też nic y, jakiegoś nowego, czego wcześniej nie piłam, więc absolutnie no, nie mam zielonego pojęcia, co to może być.
E, co śmieszne, nie jestem osobą absolutnie ym, jakąś taką alergiczną. Powiem Wam, jeśli miałam w całym moim życiu pięć razy wysypkę, to jest maks. I te trzy razy to było jak byłam naprawdę bardzo młoda i teraz jest piąty raz, więc po prostu dla mnie to jest coś niebywałego, bo jestem absolutnie antywysypkową, antyalergiczną osobą. Um, no tak, jak Wam powiedziałam, byłam dzisiaj u lekarza, dostałam maść ze sterydami, którą mam właśnie smarować. No, zamierzam zacząć dzisiaj kurację, zobaczymy, co będzie. Jak po tygodniu się nie poprawi, no to mam wrócić. No i wtedy może jakieś takie skierowanie do dermatologa, zobaczymy. Um, dlaczego w ogóle chciałam nagrać ten filmik? Bo chciałam Wam e, powiedzieć, że m, takie wysypki to też nie jest coś, co wow, nie wiem, koniec świata. Um, Taką wysypkę można mieć z byle czego, naprawdę dziewczyny. Możecie nabawić się rzeczy, które używacie przez długi, długi, długi okres czasu i Was nie uczula i nagle bach! I macie wysypkę. To też może być, wiecie, coś w jedzeniu, może być jakaś, nie wiem, w powietrzu, w sensie jakiś taka okres, pora roku, że gdzieś tam coś Was akurat uczuli. No to może być wszystko, to może być właśnie zetknięcie z, gdzieś z jakąś substancją alergiczną i no wiecie, dopóki nie macie jakichś takich dramatycznych, nie odbija się to dramatycznie na, na, na Waszym samopoczuciu, w sensie, że nie wiem, gdzieś Wam to, nie wiem, nie ropieje, nie, nie bardzo Was nie swędzi i nie wiadomo, co się nie dzieje z tym strasznego, to nie ma się co przejmować. Oczywiście, jeśli będziecie to drapać, to w miarę po prostu będzie ten, to swędzenie narastać, więc ja staram się w ogóle nawet tego nie dotykać, aczkolwiek nawet nie mam potrzeby, bo tak jak mówię, no nie czuję żadnego swędzenia, nic się tam z tym nie dzieje, więc po prostu zapominam, że w ogóle mam wysypkę. Tak czy siak oczywiście tego bagatelizować nie można, bo wysypka to może być naprawdę jakiś taki objaw, który daje do zrozumienia, że aha, coś zaczyna się dziać. Może to być na podłożu bakteryjnym, ale też em, na podłożu wirusowym, więc em, no, to absolutnie nie można tego bagatelizować. Em, co jeszcze Wam chciałam powiedzieć śmiesznego, em, pokrótce. Moja mama jak dowiedziała się, że mam wysypkę, to pierwsze co? Wapno. Oczywiście piłam wapno, miałam też wapno w tabletkach, e, jakieś takie tabletki też e, antyalergiczne, no niestety nic nie pomogło, dlatego właśnie poszłam do, do lekarza. Em, no ale właśnie jeszcze em, czytałam, co mogę ewentualnie, co może pomóc. No i medycyna ludowa oczywiście w tych kwestiach jest niezawodna i po prostu całą litanię e, przeczytałam, co, co może pomóc od e, jakiejś, em, wiecie, em, mąki kukurydzianej, poprzez czosnek, e, oczywiście żel aloesowy, e, co tam jeszcze, drzewo, e, olejek z drzewa herbacianego, który też podobno jest bardzo dobry, podobno też pomaga nacieranie się oliwą, No, ciekawe. Co tam jeszcze wyczytałam? No naprawdę było tego masa, masa, masa rzeczy typu babcia radzi, więc no ja część spróbowałam, aczkolwiek no <laughs> żadnych rezultatów nie widzę, żadnych skutków jakichś takich poprawy no nie ma. Um, ale nie omieszkam niektórych jeszcze rzeczy spróbować, bo są ciekawe. Takie na przykład jak posypanie wysypki proszkiem do pieczenia albo kąpiel w płatkach owsianych. Bardzo ciekawe. No, rozumiem, że może to faktycznie pomóc. Albo jakieś takie właśnie okłady z herbatą miętową, albo z rumianku. No to wiadomo, to ten rumianek to jest świetny na wszystko, na wiele rzeczy, więc faktycznie no może, może faktycznie, aczkolwiek podejrzewam, że skoro wapno nie pomogło, no to, to też raczej nie pomoże. No ale nie bądźmy pesymistami, będę smarować się tą maścią, będę próbować też tych wszystkich domowych em, specyfików i, i no, może, może mam nadzieję to pomoże. Co jeszcze jest bardzo ważne, przy takich wysypkach nie wolno absolutnie tego e, bandażować, nie wolno tego zaklejać. Ta skóra ciągle musi mieć dopływ świeżego powietrza, więc e, jeśli będziecie mieć, czy macie też, borykacie z takim problemem, to dziewczyny nie, żadnych szali, czy coś, coś w tym stylu, nie, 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 nie opatulać tego po to, żeby skóra mogła oddychać, ok? No, dużo po prostu um, problemów z wysypką pojawia się po zastosowaniu nowych kosmetyków. No to ja, ja, ja jak mówię, nie używam nic nowego, e, ale no, um, jeśli faktycznie Wy zaobserwa- zaobserwowałyście u siebie jakieś takie właśnie po, po nowych kosmetykach, no to nie używajcie, przestańcie używać. Trzeba używać kosmetyków jakichś takich naturalnych, szare mydła. To jest podstawa. No i przede wszystkim też wysypka może pojawić się na skórze, po, jeśli brakuje nam w organizmie witamin, głównie C i E. No ja raczej nie należę do osób, które, którym brakuje jakichś witamin, staram się je na bieżąco uzupełniać, w jakichś, nie tylko w pokarmach, ale też suplementy. No raczej nie sądzę, nie sądzę. No, no zobaczymy, co będzie, tak czy siak, póki co dzielę się z Wami moimi po prostu <laughs> moimi problemami. Jeśli um, Wy chcecie się podzielić swoimi, to piszcie do mnie, możecie komentować, jeśli macie jakieś porady, coś, co naprawdę jest super godne polecenia na wysypkę i, i możecie się podzielić, to też piszcie proszę w komentarzach pod filmem, na pewno skorzystam. No i póki co dziękuję Wam za uwagę, do zobaczenia, mam nadzieję niebawem i już w takim bardziej optymistycznym nastroju. Pa, pa!